Małe reaktory jądrowe to konieczność. Brakuje ich i brakuje atomu w Polsce. Dodajmy, że atom znajduje się prawie w każdym naszym ościennym kraju, łącznie z Białorusią, a w Polsce nie ma. Małe reaktory jądrowe to szansa na wdrożenie do polskiego systemu elektroenergetycznego źródeł atomowych w relatywnie krótkim okresie czasu, w ciągu trzech czterech lat. To także rozwiązanie, które pozwala uniknąć wysokich kosztów związanych z budową sieci przesyłowych, dlatego że z definicji są małe i mogą być umieszczone w pobliżu miejsca zużywania energii. To także technologia bezpieczna, technologia, gdzie reaktor znajduje się pod ziemią. To także technologia, która daje możliwość elastycznego podejścia do wytwarzania, czyli w momencie, kiedy są nadwyżki energii w systemie z O Z E, reaktory mogą być, zmniejszyć swoją moc wytwarzania. To także technologia, która będzie pozwalała zdekarbonizować, e, ciepło. W cieple czeka nas kolejna rewolucja i właśnie małe reaktory jądrowe mogą zastępować elektrociepłownie węglowe. Jest to cały szereg zalet, z których wypada korzystać, szczególnie dlatego, że w Polsce znajduje się technologia, z której możemy korzystać.